Nowa gierka już na kanale. Jeżeli też lubicie Stumble Guys, łapeczka w górę i subik z dzwoneczkiem. Dzisiaj zagramy parę gierek i może na koniec otworzymy jeszcze to. Jak widać, już dzisiaj trafiłem tego specjala dwa razy. I jeszcze też tego trafiłem duplikata. Tego trafiłem wczoraj. Ale dobra. Możemy zagrać gierkę każdym specjalem. Myślę, że zaczniemy od Smoke'a. To co, gramy w to? Dobra, możemy zagrać w to. Możemy zagrać w to. Piszcie, czy chcecie dalej też, znaczy piszcie, czy chcecie też te dwie gierki, czy chcecie tylko jedną. Bo ostatnio też w Pet Simulatorze Huge rozdałem i tak dalej. Dużo ekskluzywów rozdałem, typu Blobfish, Blobenstein, Hellchest Mimic, Wicked Empyrean Dragon i Pony. Więc kto by chciał? Dobra, widzowie. Jedna gierka. Możecie też zapraszać do znajomych. Zaraz wszystkich usunę, których mam. Jak w ogóle kogoś jeszcze mam, bo ostatnio usuwałem. I może ogólnie razem pograć. Dobra, tutaj gierkę sobie ogarniemy na spokojnie. Myślę, że jakiegoś większego problemu nie będzie. Co każdym myślę, że specjalną rundkę zagramy. 6 czy tam 7 rundek to będzie tylko. Już 12 osób odpadło. 15. O nie, o nie. Dobra, jestem. No i dobra, przechodzę, tak. Przechodzimy. I tak, mój nick to VX7 Polando. Polecam bardzo fajny klan VX7. Kto by chciał zagrać, dodaję do znajomych. Możecie też się pochwalić, jakie macie specjale.
I ile macie koronek? Dodaję od znajomych powyżej 50 koronek. Powyżej 50 koronek dodam. Nie dodaję poniżej 50 koronek. Dobra, 45 minimalnie zróbmy, dobra? Minimalnie 45 koronek, żeby dodać do znajomych. Maksymalnie tam ile się będzie mieć. Nie mam aktualnie 107, bo miałem lekką przerwę od Stumble Guysa. Tak, na pewno będzie filmik z kupowania karnetu. Znaczy zależy, jaki będzie karnet, bo też, no, przechodzimy. Jak będzie jakiś tam karnet do dupci, to go nie kupię, nie? Ale tak, no to jak najbardziej. Możecie też wbijać na odcinki z Pet Simulatora. Jeszcze będzie też wrzucany Evade. Evade będzie wrzucany. Evade i może jeszcze, nie wiem, jedną jakąś gierkę. Może Roblox Titanica, no nie wiem, nie wiem, coś się tam jeszcze znajdzie. Ale na razie tak to po prostu będzie wrzucany na razie po prostu ten. Stumble Guys myślę, że będzie wrzucany i Pet Simulator. I to Evade jeszcze, Evade będzie jeszcze wrzucany często dosyć. O Boże, o Boże, co ja robię? Cool. Muszę się tutaj skupić, bo może akurat Winek się uda wygrać. Może się uda wygrać. Żeby dodać do znajomych i w Stumble Guysie, i w Robloxie, to potrzebuję... Każda osoba, która chce mnie dodać do znajomych, obowiązkowo musi mieć subika. Subika musi mieć. Jak ktoś będzie brać udział w konkursie, to musi mieć subika. Ja dokończam rundkę. No nie, nie udało mi się go zboksować. Tu sobie. Tu sobie. No okej, żyjemy. Tu sobie żyjemy. Nie, to nie uda się, no. Zmąbiłem trochę. No dobra. Tak wygląda mój nick. Aktualnie moje konto.
I zagramy teraz losowym specjalem. Ja zamykam oczy, to się losuje. 3, 2, 1. O, już założyłem go nawet. Rain. Rain. Ten, co był na początku odcinka. Zagramy nim. Myślę, że klasyczną gierkę możemy zagrać. Pamiętajcie, widzowie, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem i lajka pod filmikiem. Ej, piszcie, czy chcecie jeszcze Garden of Banban 1. Możemy Garden of Banban 1 nagrać w sumie. Garden of Banban 1 możemy nagrać. Tylko napiszcie, czy chcecie Garden of Banban 1. Jak nie chcecie, to nie będzie sensu nagrywać tego. Tylko po prostu. Jakbyście chcieli, to mogę to nagrać, nie? Na razie to nagrywam tylko Robloxa i Stumble Guysa też będę nagrywać. O, widzicie, punch poszedł. Dobra, lecimy tradycyjnie środkiem. Środkiem nie będę sobie trików tu żadnych robił. Po prostu lecę. Pum. Okej, to nie było przewidziane. Dobra, może spróbujemy tu boczkiem. Dobra, no jesteśmy. Jesteśmy. Nie wchodźcie. No i dobra. Przechodzę. Może się uda wygrać. Może się uda wygrać akurat. Jak się uda wygrać, to będzie fajnie. Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona mapa. Moja chyba będzie właśnie Block Dash. Moja chyba będzie Block Dash. Boże. Moja będzie Block Dash. Co jest nie tak? Nie wiem, formy jeszcze nie mam. Tej, co kiedyś miałem. Kiedyś to formę miałem niesamowitą. Tutaj widać, że dużo osób poległo. No, w tym przypadku też ja. Muszę się rozgrzeć, bo zbytnio odpadnę. Może co? Może tak odpadnę 100%. No. Okej.
Okej. Tak wygląda moje konto. Tutaj macie nick, jakbyście chcieli dodać. Mam jakichś znajomych? Nie mam teraz dodania do znajomych. Więc czekam. Czekam, czekam. Kto mnie doda? Tylko kto dodaje, musi mieć subskrypcję. I napiszcie, że chcecie Garden of Banban 1. Do następnego odcinka. Siema, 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 dero.